Halo, dzień dobry, halo, dzień dobry. Dzisiaj przedstawimy bardzo sympatyczny, przyjemny do robienia mapek buildzik. Jest to Blade Vortex Bomber e, i konwertujemy cały nasz fizykalny damage z Blade Vortex na Coldzik. E, w tym celu używamy punkcik, który znajduje się tutaj, Mastery Point, i to mamy czterdzieści <clears throat> of physical damage converted to cold i do tego też celu używamy Hatred. Wciąż brakuje nam tych kilku procent. E, w niedalekiej przyszłości na pewno to zrobimy. Myślę, że na początek e, zaczniemy od, od naszego gearu, więc standardowo są to dwa razy Void Battery. E, jedną mamy enchantniętą na Increase Area of Effect. Mamy do tego czapeczkę, która no, stanowi główny, główną taką podstawę, którą e, dodaje nam kolejny Maximum Power Charge. Do tego też mamy minus dziewięć procent to Cold Resistance Nearby Enemies. Jednakże ta czapeczka jest no, dość droga, także jeśli ktoś będzie chciał bardziej to budżetowo zrobić, e, polecam maseczkę, która się nazywa The Ghoul. E, do tego celu też używamy Carcass Jacka. Taki sześciolinknięty jest warty około półtorej do dwóch egzaltów, także dość, dość sympatycznie, jeśli chodzi o cenę za sześciolink, który naprawdę świetnie sprawdza się w tym buildzie. Do tego używamy dwóch pierścionków, jeden jest pod Herald of Purity, a drugi pod Herald of Ice. Za około dwa trzy egzalty udało nam się kupić bardzo sympatycznymi implicitami. Jest to Frostbite on Hit oraz Elemental Weakness. Żeby ten buildzik działał tak fajnie, jak działa, używamy oczywiście Badge of the Brotherhood, czyli w momencie, kiedy mamy dziesięć naszych Power Charge, również mamy też dziesięć Frenzy Charge. Następnie bardzo sympatyczne rękawiczki, które tak naprawdę kupiliśmy z Implicitem Cold Exposure oraz Freezes Unit Spread to Other Enemies within Radius of dwanaście. Resztę już wykraftowaliśmy sobie sami, nie jest to nic tutaj nadzwyczajnego. Mamy dwa resy czterdzieści czterdzieści cztery oraz pięćdziesiąt jeden life'u. Pas, który też naprawia nam nasze resistance oraz jewelek włożony, który z którego potrzebujemy mieć jak najwięcej dexterity oraz siły. Dosyć podstawowe buciki z elusivem oraz resami. Flaszeczki pod życie, Taste of Hate na Evasion, na Armor i na Movement Speed. Do tego tak wygląda nasze drzewko. Jewelek, który też poprawia troszkę nasze resy oraz, oraz atrybuty.
Watcher's Eye, tak jak wspomniałem wcześniej, konwertujący nasz e, damage fizykalny na cold. E, tutaj Jewelek, który, z którego korzystamy tymi trzema punkcikami. Large Cluster Jewel jest to w wersji fizykalnej, dzięki temu jest to wersja budżetowa, warta około osiemdziesiąt C, maksymalnie Exalt, z trzema takimi nodami, jest to Iron Breaker, Force Multiplier, na którym nam, nam bardziej zależy, Master the Fundamentals, dwa mediumy z Magnifier oraz Vast Power. Vast Power jest to dosyć istotną rzeczą, czyli mamy Increased Area of Effect per Power Charge up to maximum w pięćdziesiąt. Używamy takie dwa i od tego momentu mamy rzeczywiście przy maksimum naszych Power Charge'ach te pięćdziesiąt procent Area of Effect. Próbujemy zdobyć jak najwięcej Mana Reservation Efficiency. Z tego też powodu używamy to oto tutaj kółko wraz z tym Mastery Pointem. Do tego tutaj oraz na naszym Badge of Brotherhood mamy charyzmę. Używamy też Jewela, który się nazywa Inspired Learning. Standardowo pod takiego builda. Można użyć go również w Magic Findach, w Rangerach, pod Tornado Shot, Lightning Arrow i tak dalej, i tak dalej. Ostatnimi dwoma jewelkami no to jest Forbidden Flame oraz Forbidden Flesh. Jeden kosztował dwa egzalty, drugi kosztował trzy egzalty. Dzięki temu możemy używać tego nodzika oraz Malediction. Nie musimy rezygnować z żadnego, który byłby tutaj dość istotny. Łącznie na, nas, na nasz build wydaliśmy około dwóch, pięciu, czyli tu mamy siedem egzaltów, dziewięć. Tą czapeczkę wliczam, ponieważ ją używam, czyli to będzie około czternastu, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, około dwudziestu dwóch egzaltów za taki buildzik. A teraz zrobimy no co, szybki pokaz tego buildziku, jak on sobie radzi. Tutaj jeszcze nadmienię, że można zmienić nasze rękawiczki na asenaty, które dają nam wybuchy. Oczywiście można też zmienić nasz body armor, który też będzie pod, pod eksplozję. Także zróbmy tak, że damy dwie jakieś takie standardowe mapki i zrobimy je na dwa sposoby. Jeden to będzie z tymi rękawiczkami oraz asenatami, które dają nam kolejne eksplozje. Wyjmiemy sobie tylko te skaraby.
Zaznaczę tylko, że skiny na nasz Herald of Ash będzie to Celestial Herald oraz pod Herald of Ice jest to Automaton Herald Effect.
I need more mana.
Pod left clickiem mamy Vortex i nasz Blade Vortex pod prawym. Mamy dość mało many, więc rozpędzamy sobie naszego Blade Vortexa, włączamy Blood Rage i działamy przed siebie. Buildzik jest naprawdę satysfakcjonujący, potrafi w miarę wytrzymywać ten tier szesnasty, także jeśli nie skupiamy się na lutowaniu, a rzeczywiście skupiamy się na mapce, będzie to dosyć sympatyczna, dosyć taka mm, satysfakcjonująca mapka.
When I'm ready and not before.
Używamy też Vaal Blade Vortexa, dzięki temu możemy sobie te ostrza wypuścić przed siebie. Pomaga to na pewno clear speedzie, a przede wszystkim w stosunku do bossa. Ten buildzik pozwala również robić te mapki wraz z Delirium Orbami, także śmiało można jak najbardziej zbuffować sobie te mapki, jak pod więcej quantity oraz rarity. Często, gęsto wygląda to tak, że mamy permafreeza na, na bossie. Teraz podmienimy jeszcze rękawiczki na jeszcze więcej wybuchów, na jeszcze więcej frajdy, aczkolwiek w momencie, kiedy zmieniamy te rękawiczki, brakuje nam Fire oraz Cold Resa. To jeszcze raz cykamy. Rozpędzamy nasz Blade Vortex. O właśnie.
You are being controlled by greater forces.
Do tego weźmiemy sobie, uruchomimy mirrorek. Zbieramy shriny, bo shriny to, to frajda. Używam flaszeczki pod instant, e, instant health, pod, pod low life. Rękawiczkami no rzeczywiście tych wybuchów jest troszkę więcej.
Come on now, don't got all day.
Także jeśli ktoś lubi dobrze wyglądające buildy, to jest jeden z nich. Próbujemy sobie też tego bossa może zrobić. Ładnie.
An orb of immense power.
Najważniejsze, żeby e, nazbierać dużo buffów przed walkami z bossami.
Immense power.
Na pewno usprawnia to walkę.
An orb of immense chaos orb. An orb of immense
When I'm ready and not before.
I walka z bossem.
I need more mana.
Dobra, także tak to wygląda. Buildzik myślę, że sprawuje się bardzo fajnie. Był to tier szesnaście Crimson Temple, można jak najbardziej farmić tutaj karty na Mage Blood. E, I na szybko jeszcze przedstawię gemy, które używamy. Jest to Inspiration, Hypothermia, Awaken Unleash, Power Charge on Crit, Increase Critical Damage oraz Vaal Blade Vortex. Pod left click mamy Vortex wraz z Bone Chillem oraz Awakened Unbound Alignment Support. Używamy Hatred, Herald of Ice, Precision, Zealotry, Herald of Ash oraz Herald of Purity. Mamy Blood Rage, który generuje nam Frenzy, Summon Ice Golem, Flame Dash na mm, Movement Skill. Jeśli e, pojawią się jakieś pytania e, co do buildu, w jaki sposób można go zrobić bardziej budżetowo, co można usprawnić, to zapraszam e, do sekcji z komentarzami. Zapraszam również na mój kanał live na Twitchu. Nazywam się Orter dwadzieścia dwa i życzę wszystkiego dobrego.